A nade wszystko obraz, ale przede wszystkim muzyka, które zaraz wybrzmią, pragniemy, by oddały hołd tamtym czasom i tamtym ludziom. Myślę, że nie będzie lepszej okazji do tego, by uhonorować tych, którzy w tamtym czasie dali wyraz swojej miłości do ojczyzny.
Szanowni Państwo, w roku dwa tysiące dwudziestym Region Małopolski N S Z Z Solidarność ustanowił medal czterdziestolecia powstania N S Z Z Solidarność w Małopolsce. Chcemy na tę scenę zaprosić osoby, które szczególnie zasłużyły się dla Małopolskiej Solidarności, pochodzą tutaj z Wadowic, więc bardzo prosimy, żeby te wyczytane osoby weszły na scenę, a następnie pan przewodniczący wręczy medale. Zapraszam panią Stanisławę Wodyńską. Teraz zapraszam trzech kryminalistów z Wadowic, Andrychowa, Zdzisława Szczura, wieloletniego przewodniczącego Wadowickiej Solidarności. Już może hurtem pójdziemy Jana Nowaka i Wiesława Pyzia. Zapraszam także osoby, które od czterdziestu lat tworzą N S Z Z Solidarność w Wadowicach, Jana Smolca oraz Jerzego Kęsiaka. Bardzo proszę.
Za mało było prawdy, co w oczy kole. Jeszcześmy nie oślepli na fałsz. Za mało złote było nasze milczenie. Droższy nam kruszec wolnych słów. Odwaga wtłoczona w strzeżony rów drąży sztuczne kamienie.
W pełnym słońcu w środku lata, wśród łagodnych fal zieleni wre, zapamiętała praca, stawiam łódź na suchej ziemi. Owad w pąku drży kwitnącym, chłop po barki brodzi w życie. Ja, pracując w dzień i w nocy, mam już burty i poszycie. Dobądźcie na dosyć wszystkich sił. Budujcie arkę przed potopem, choćby tłum z waszej pracy kpił. Ocalić trzeba co najdroższe, a przecież tyle już tego jest. Budujcie arkę przed potopem, odrzućcie dziś każdy zbędny. Muszę taką łódź zbudować, by w niej Całe życie zmieścić nikt nie wierzy w moje słowa, wszyscy mają ważne wieści. Ktoś się o majątek kłóci, albo łatwy węszy żer, zanim się ze snu obudzi, będę miał już maści ster.
Rok. Usłyszeliśmy, że dla ocalenia Polski wprowadzono stan wojenny, bo przez Solidarność kraj znalazł się nad przepaścią. Później pojedynczo wyprowadzano nas do pomieszczenia, gdzie brutalnie zrobiono odciski wszystkich palców i zdjęcia. Opór przełamywano siłą. Staliśmy się numerem w drugim łańcuchu ekstremy, która zagrażała bezpieczeństwu państwa. Józef Zeman, po dwudziestu latach, Wadowiana, Przegląd Historyczno-Kulturalny.
Stanął w ogniu nasz wielki dom, dym w korytarzu kręci sznury. Jest głęboka, naprawdę czarna noc, z piwnic płonące uciekają szczury. Krzyczę przez okno, czołem szybę wgniatam, haustem powietrza robię w żarze dymu. Ten, co mnie widzi, ma mnie za wariata, woła, co jeszcze świrze ci się śniło. Więc chwytam kraty rozgrzane do białości, twarz swoją w ogniu widzę, twarz w przekleństwach, a obok sąsiad patrzy z ciekawością, jak płonie na nim kaftan bezpieczeństwa. Dym w dziurce od klucza, a drzwi bez klamek, pękają tynki wzdłuż sforconej ściany. Wsuwam swój język w rozpalony zamek, myśl za mną jedynak obłąkany. Chętnie! Wrzeszczy! Niech was jasna cholera! A my nie chcemy uciekać stąd, a my nie chcemy uciekać stąd. Krzyczymy z wściekłości i pokory, stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych, stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych.